Dobra. I witam serdecznie, jesteśmy w kolejnym odcinku i teraz sytuacja jest taka. Tu przed chwilką żeśmy dostali y, ostatni punkt. E, teraz mamy zbudować latawiec domowy na swojej ulubionej ruchomej wyspie. Z tego co ogarniam, to to są wyspy, te duże są nieruchome, a to są te malutkie jak tu, jak ta tu z tyłu. To są wyspy ruchome. Nie wiem dlaczego ja się przeleciałem po tych wyspach, ta mi się jakoś najbardziej podoba. Nie wiem, czy ja to będę musiał naprawiać, czy zbudować jeszcze raz. No ale to wszystko się okaże. Na razie potrzebujemy zbudować latawiec domowy. Umożliwia przejęcie wyspy i teleportowania się na nią. Użyj latawca domowego, aby przejąć wyspę. Interakcja. Prywatny dom, wspólny dom, prywatny dom. Tylko ty, ty posiadasz tę wyspę, ale możesz pozwolić innym graczom na korzystanie z niej. Prywatne domy z, znikają ze świata razem z tobą i możesz je przenosić do innych światów. Możesz mieć dowolną liczbę prywatnych domów, ale jednocześnie możesz tylko, e, jednocześnie tylko jeden może znajdować się na danym świecie. W prywatnym domu nie można rezy- e, Z prywatnych domów nie można rezygnować. Są one trwałe, przypisane do gracza. No to utwórz prywatny dom. Wspólne domy mogą być używane przez wszystkich, każdy może na nich, się do nich teleportować. Wspólny dom zawsze pozostaje na świecie, nawet jeśli go opuścisz. Na jednym świecie może, y, można jednocześnie korzystać z maksymalnie trzech wspólnych domów. Wspólne domy obecnie znajdujące się na świecie. Nie, no to dobra, no to... O! Nazwij swoją wyspę. To ma być jakieś coś latające, nie? Nie, to ma być wyspa. I nazwiemy ją I S D A N D R. Islander. Dobra. Twój dom Islander w domu. Teleportacja. Odłóż swoją wyspę. Dobra, czyli teraz jestem... Aha, w prywatne domy, dobra. Czyli mamy ładny steroid. Ciekawe, czy ja go mogę przestawić. Teleportacja do domu. Teleportowanie.
Dobra, czyli teleportuje mnie tu. Ok, czyli teraz tak. Ja mogę to wszystko sobie... Yy, mogę się tego wszystkiego tutaj pozbyć, tak? Tak, ja bym chciał to, ja bym chciał sobie tą wyspę całą wyczyścić, że tak powiem. Tu widzę, że chyba nie ma jakiejś grawitacji żadnej. Tu oczywiście paprotka. Dobra. Pniaczka też trzeba zlikwidować. To jest coś, co jest mi niepotrzebne. To zaraz. Dobra. Ok, tak wygląda moja wyspa. Yy, osiem. B. Aha, mam jakiś duży ten. Nie wiem, co ja mam tu zrobić. Bo to ani zlikwidować tego. A nie, mogę to zlikwidować. O, dobra, to ja to likwiduję. Chcę mieć tylko i wyłącznie ten jeden ten. Yy, to jedno na środku i nic więcej. Na razie przynajmniej. Yy, a to mogę, a mogę to sobie postawić gdzieś indziej? No dobra, chyba tak. Okej. Czyli teraz co? Czyli teraz yy, musiałbym zacząć dom, budynek.
Bo to są różne, dobra, czyli mimo tego, że ja mam tu na plusie, to ja jeszcze mam różne rodzaje tu. Okej, okej, dobra. Skomplikowane urządzenie przydatne do orientacji w, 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 w terenie i śledzenie postępów w eksploracji. Kierownica używana do pilotowania wyspy pozwala sterować wyspą. Żagiel e, poch pochylony żagiel umożliwia na unoszenie wyspy. Delikatny żagiel pozwalający napędzić wyspę. Bardzo dobrze wykonane wykorzystanie siły wiatru, ale niska elastyczność. Przy niskich, przy srogich wiatrach i niebezpiecznych środowiskach ulegnie zniszczeniu. Dobra. Okej, czyli co? Czyli ja bym musiał sobie tutaj zacząć jakoś to zbudować. Tu mam przechowywanie, to ten. Ja bym chciał sobie to zbudować na zasadzie takiej, żeby to było po prostu... Mm, powiedzmy, no tu mam tą wyspę, to żeby się tu nie wpierniczać, to ja bym to zbudował gdzieś tu. Taką platformę chciałbym zbudować, żeby to było po prostu w formie platformy. Ja wiem, że na, od dołu będzie wyspa, ale chciałbym, żeby to było w formie platformy. Raz, dwa, trzy. Yy, trzy w tą, to damy pięć w tą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sześć w tą damy, bo to może lewitować. To nie ma żadnego, widzę, znaczenia. Chciałbym, żeby to było takiej wielkości mniej więcej, jako moja podłoga. Nie wiem, czy to dobrze robię, czy to mi się nie, nie odbije się to potem na mnie. Najwyżej będziemy likwidować. Coś wyszło nie tak.
I teraz czy ja mogę sobie przenieść to do góry? Na razie. A czy to jest potrzebne? Nie, to nie jest potrzebne. A, tylko czy ja teraz mogę się przeteleportować do mojego domku? Mogę, elegancko, dobra. Mniej więcej na środek wyspy się teleportuję.
I teraz co my mamy, jeżeli chodzi o nawigowanie? Mamy tak, mamy ster, którego postawimy tu na środku. Mamy żagiel. Żagiel mogę postawić tu. A nie, żagiel muszę w ogóle postawić na jakiejś płaskiej ścianie. No to dobra, to trzeba będzie zrobić yy, B. Trzeba będzie zrobić, yy, zbudować ściankę, ale ściankę myślę, że trzeba będzie zbudować taką. Do sufitu nie mogę przyczepić ścianki, ok. Wyłączony. Włączony, mogę przybudować ściankę. O, tu właśnie bym chciał, no troszeczkę do góry, o tu bym chciał ściankę. Nie, nie sięgnę tak. Dobra. Czy takiej wielkości ścianka mi starczy, żeby sobie to tutaj wstawić? Nie mam, przede wszystkim nie mam tych.
Ciekawe, czy to mi od razu wskakuje do tego, do ekwipunku chyba nie. Znaczy chyba tak, chyba mi wskakuje, tak, wskakuje mi do ekwipunku, dobra. I ten żagiel, on, kurczę, on dobrze jakby miał wyższą tą ściankę. Yy, jestem w stanie dać jeszcze po jednej, yy, to bez sensu jest, to lepiej już dać zwykłą taką ścianę, ale tą, cyk, cyk. Dobra. Yy, tutaj damy jeszcze narożnik mniejszy. Yy, o, cyk. Cyk. Mm, daj jeszcze ten narożnik i zmienimy go jeszcze na taki narożnik. Damy R. Przykleisz się tu? Nie, nie przykleisz. A nie, o, przykleisz się na automacie, dobra. Cyk, cyk. I myślę, żeby zostawić to w taki sposób. Teraz jak sobie dam tu, nie, to nie to. Żagiel, to żagiel teraz jak ja go chciałbym przyczepić. Mhm, dalej jakoś tak beznadziejnie się łapie. Wyłączony. Włączony. Ten żagiel jest duży. Jeszcze, jeszcze większa, jeszcze wyższa ta ścianka musi być. Czekaj, przetestujmy to. E, daj mi tą ściankę. Raz, dwa, trzy, cztery. Czy na czymś takim ta ścianka się utrzyma? No, na takim czymś mogę ją umiejscowić. A na takim mi wpada. Za, tak jak gdyby tu mi... A nie, tu też mi wpada za.
No dobra, no to znaczy, że trzeba będzie to przeżyć. Albo jakoś zamaskować. Dobra, czyli to usuwamy. Ok, co my jeszcze mamy? Mamy ster, mamy y, mapę jakąś nawigacyjną. Damy ją na środku, nie mamy liny. Czy możemy sobie wyprodukować linę? Możemy. Czyli na środku damy mapę. Ona jest, aha, ona jest w taki sposób e, rotowana. Git. A, tu jesteśmy, czyli to jest tak jak gdyby nasz pierwszy biom. To są jakieś te. Atlas, nie wiem, co to jest atlas. To się cały czas kręci. My nigdzie nie lecimy, nie? Nie, nie lecimy. Hmm. Liściany żagiel. Żagiel jest słabo dopasowany. Co znaczy, że żagiel jest słabo dopasowany do wyspy? Nie wiem, jak to powinno stać, ale postawię sobie... O nie, zaciąłem się. O, dobra. Może z tych schodków. O, właśnie. Ustaw punkt orientacyjny na nieodkrytej wyspie. No powiedzmy tu. I gdzie ten punkt? Jak po ten? A, W. Obracam całą wyspą. Spacja. Lecimy do góry.
Dobra, to jest na takiej zasadzie, okej. I W. Aha, dobra. Czyli latam całą wyspą teraz. I co, i mogę się zatrzymać. Zmiana widoku Q. Przybliżenie, oddał, y, oddalenie. Co to jest to czterdzieści? Na ile jest ustawiony? osiem? osiemnaście? Na ile jest chyba wykorzystywany albo obciążony w tym momencie. Oho, ho, ho. A dobra, a jeżeli dam w górę? Oba są rozłożone. Lecimy w górę. Lecimy w dół, tak? Jak są oba ściągnięte. Dobra, a pytanie, czy jeżeli ja dam, wyłączę ten, to lecimy w dół? Tak, lecimy w dół, dobra. Czyli to trzeba będzie cały czas pamiętać, żeby zostawiać na zero. No i git, czyli pierwszy lot mamy za sobą. Jest mała wysepka z dużym statkiem na tym, na wysepce. I stoimy w miejscu teraz. Albo zaraz powinniśmy się zatrzymać. Co mi to daje? Aha, ja mogę lecieć w tamtym kierunku, ale ten maszt trzeba stąd ściągnąć. On mi tu strasznie mocno nie pasuje. Okropnie mi tu nie pasuje. Ja poza tym, poza tym i tak ja mogę sobie wylatywać ze statku, lecieć na daną wyspę i wracać sobie do domu. Jeszcze tak, jeszcze miałem z przechowywania, miałem spichlerz. A, do spichlerza nie mogę postawić. No to tak wygląda prototyp mojej y, pierwszej łajby. Zatem tak to wygląda. Będziemy się przemieszczać dalej w następnym terminie, w następnym odcinku. Jak jest na połówce, to chyba stoimy. Troszkę się boję, bo tu nie mam dachu, nie mam nic. Ale spokojnie, ogarniemy temat. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.